Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. No troszkę inna sceneria działkowa. Tak wyszło. Mam tutaj trzy silniki z odkurzaczy. A propos, dawno nie było filmu o odkurzaczach. Na szybko te dwa silniki do sprawdzenia. Ten wiem, że jest sprawny, tylko że łożyska w nim są do wymiany. Te dwa silniki to są z odzysku śmietnikowego, nazwijmy to. No dobra, to zapraszam. Próba numer 2. Na tym też mi zależy. Ale wydaje mi się, że on chyba będzie niedobry. Nie wiem, chyba nie mam siły. Coś ostatnio. Ten myślałem, że... O, koleżanka przyszła. Chyba pić jej się chce. Zrobimy lekką przerwę. Co, przyszła się napić, tak? Chcesz coś zjeść? Dobra, pić nie chciała. Ani do jedzenia nie mam dla niej dzisiaj. No ten też jest na chodzie, o dziwo. Jestem w szoku. Jest to silnik od Zemlera, już mówiłem. Ale to jest jeszcze taki solidny, bez tworzyw sztucznych. Wszystko na odlewie aluminiowym. Cały korpus. Warto go naprawić. Przywrócić go do 100% sprawności. Biorę się. Standardowo ściągamy tutaj Pokrywka. Spróbujemy zdjąć pokrywkę. To jest fajnie, bo są już tutaj takie miejsca, gdzie można tutaj śrubokręt włożyć i spróbować go zbić. Powiem wam, że bardzo lekko to schodzi. Miałem tego nie nagrywać, bo pewnie się nastukam, ale bardzo leciutko poszło, bez żadnych problemów. Sami widzicie. Turbina w miarę czysta z tej strony, ale tutaj od środka można zauważyć, jakby była lekko zagładzona. Jakiś biały nalot, chyba to jest. No nie wiem, co to jest. Może gładź, może nie. Ale w miarę ok. No, czysty silnik, bez żadnych kłaczków, kurzyku. Spróbujemy teraz tą nakrętkę odkręcić. Jeśli mam tutaj klucz. Klucz znalazłem, ale w aucie. Co kicha. Nie będzie taki hop siup chyba. No nie będzie. Jak nie nagrywam, to zawsze się odkręci. No ja trochę chyba gładzi było, albo kurzyku. Łożysk nie ma. Albo mi się wydaje, albo ktoś tutaj już był. Te śrubeczki to ładnie odkręcają się. Nie to co ta nakrętka. Chociaż nie było tak źle. Kiedyś Zelmer ułatwiał pracę serwisantom.
No i co? Tutaj znowu jakieś śruby. Ojej, ja teraz... Czwóreczka? Czy piąteczka? Klucza nie mam. Zrobimy to po amatorsku. Uuu. Ciekawe, czy to było na klej. No coś mi tutaj to nie... się nie chce odkręcić. Hello. To chyba na klej było. Coś czuję, że ja tego nie odkręcę tymi kombinerkami. Będę musiał chyba to do jutra przełożyć i przywieźć tutaj klucz. No, albo w domu. No. Kiedyś to robili solidnie. No, tylko strzela, ale nie chcę nic się odkręcić. A boję się tutaj, że rozrobię, obrobię tutaj ten gwint. Dwie odkręciłem, tylko trzeba uważać tutaj, żeby kombinerkami tutaj nie obrobić. O! Dobrze złapać i starać się nie obrobić śruby. Wiem, amatorka, no ale na działce jestem. O, poszło. No ale to nie było tak źle. W sumie. No i co? Co dalej? Czemu to się jabłko spadło? Ciekawe, czy słyszeliście. No i pewnie słyszycie drona, który tutaj jakiś... No to nie dron, paralotnia. To co, robimy przerwę? Czy nie przeszkadza wam, że będzie leciał?
No to jest słabe, a to? No to też. Stoi. W ogóle się nie chce kręcić. Łożyska Koyo. No nie wiem, czy to są oryginalne. Może oryginalne. 608. A jakie ja kupiłem? Ja kupiłem SKF-y. Co kolego, chcesz coś zjeść, nie? Zaraz dam ci, wlejemy tą wodę. Bo pies nie chciał. Już ci daję, spokojna. Tak. Już ci daję. No uważaj. No jedz. Próbuję to wyciągnąć jeszcze ci trochę. Nie lubię tego wyciskać. Jakieś takie dziwne to jest. Zobaczcie, co mi się zrobiło. Szyba wyleciała mi. Dobrze, że nie pękła. Trochę jabłek trzeba pozbierać. No, tutaj ciemno. Mało co widać. Pewnie o tych jabłek, kurde. Jutro trzeba będzie się za to wziąć. Dzisiaj to już za późno. W sumie to mi się nawet nie chce. Łożyska oryginalnie były wklejane Jeśli te łożyska były oryginalne. Kojo. Druga strona też miała kapkę kleju, jak widać. No i trzeba pamiętać o podkładce. Już tutaj ładnie to wszystko wyczyściłem. No, gdzieniegdzie jeszcze można byłoby doczyścić. Z tym wirnikiem jednak coś tutaj się działo. O. Ja łożyska zawsze nabijam na smar. Kontrowersja. Te wirniczki są tak przyjazne, że nawet można je nabić na imadle. Trawsko skoszone.
No dobra, wróciliśmy na działkę. W sumie to ja wróciłem na działkę. Biorę się za skręcanie tego.
Jest klej, jest klej. Dla porównania nowsza wersja tego silnika, nazwijmy to plastikowa, różni się troszkę. Tutaj mam na części to. Turbiny chyba są jednakowe. Coś mi się tutaj wydaje. Do tego silnika nie mam tego korpusu plastikowego, gdzie tutaj jest odlew aluminiowy. No po prostu, jeśli dobrze pamiętacie, w którymś tam odcinku pokazywałem z Meteora 2, że całe to gniazdo było wygrzane, no i nadawało się tylko na śmieci do utylizacji. I z tego silnika to mi pozostało. No, części stojan, z tego co pamiętam, jest sprawny. Tutaj mam ten plastik, no jest trochę różnicy.
No ten cały aluminiowy, tak jak powinno być. No dobra, tam się podlewa. Jednak te turbinki mają różnicę. Otwór montażowy. Jedna ma większą, druga ma mniejszą. Dobra, idę po klucz. No i dobra, siedzi. Pokryweczka. Tu jest jeden ślad. Zobaczymy, jak to chodzi. No chyba dobrze będzie chodził. Nieźle, paluszkami sobie to ładnie wchodzi. No i dobra. Silniczek gotowy. Szczotki zakładamy. Pstryk. I pstryk. Skoczyła? Skoczyła. Musi działać. Guma już założona. Zakładamy w ten plastik. Tylko jak to było? Bo ja nie pamiętam za bardzo. Nie wiem, którą stroną to miało iść. Może wy wiecie.